Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Camouflage, a to jest Resident Evil dwa i zagramy sobie w tym momencie, tak jak obiecałem, w tryb czwarty ocalały, tryb, który odblokowujemy sobie y, dzięki temu, że zaliczymy drugie przejście, drugą ścieżkę fabularną y, z głównego wątku. Ja tą ścieżkę fabularną zaliczyłem Claire, dzięki czemu właśnie pojawił się w menu y, ten dodatkowy tryb czwarty ocalały. Słuchajcie, o co tutaj chodzi? No trzeba dobiec, mamy specjalnego ziomala nowego, Hanka, komandosa Umbrelli, i musimy z nim przebiec od punktu A do punktu B, musimy przetrwać po prostu, tak? Haczyk jest taki, że mamy tutaj ograniczoną ilość amunicji i określony ekwipunek i nic więcej nie znajdujemy. Trzeba przebiec praktycznie całe kanały, przebić się przez posterunek, troszeczkę taką okrężną drogą, gdzie jest pełno zombie, pełno potworów, są likery, jest też w pewnym momencie pan X, który za wami biegnie. Trzeba to wszystko jakoś wymanewrować, dotrzeć na podwórze i do głównej bramy posterunku. Od samych kanałów do głównej bramy posterunku, także droga jest dosyć spora. Jest to mocne wyzwanie. Na razie mi się to jeszcze nie udało. To będzie moja bodajże czwarta próba i spróbuję to nagrać w formie takiego jakby wideoporadnika też, tak? Bo już trochę tą trasę poznałem przy tych y, pierwszych nieudanych próbach. Wiem mniej więcej, w jakich momentach używać jakich broni i co się sprawdza najlepiej. I na wstępie od razu wam mówię, zatrzymajcie sobie na koniec jak najwięcej granatów, bo końcówka jest tutaj najtrudniejsza, no ale wszystko zobaczycie za chwilę. Mam nadzieję, że tym razem się to w miarę uda. To, co teraz mówię, nagrywam troszeczkę przed, bo nie wiem, ile tych prób będzie, ale w każdej będę się starał y, mówić w czasie rzeczywistym, tak, podczas, podczas biegania i udzielać tego w formie takiego właśnie poradnika, wideoporadnika, a czasem tam oczywiście będzie trochę emocji, bo będę się denerwował, to nie jest proste, ale postarajcie się tam wytrzymać ewentualne tam przekleństwa czy coś. Myślę, że się postaram z tym powstrzymać, ale, ale może, może być różnie, tak? To, także ostrzeżenie takie małe. Nie jest to proste, jak ty, tylko się uda, to mam nadzieję, że połączę tutaj te dwa filmy, ten wstęp i to podejście i dzięki temu też mam nadzieję uda się odblokować ten dodatkowy tryb, to jest czwarty, piąty ocalały chyba, Tofu, takim serkiem, taka komedia trochę. Będziemy biegać, który ma do dyspozycji same noże, no ale to trzeba najpierw zaliczyć to, tak? No to życzcie mi powodzenia i miejmy nadzieję, że uda się tym razem. Zaczynajmy. Zobaczymy, może uda się tym razem, już parę prób tego miałem. Nie jest to proste.
Dobiegamy po prostu od punktu A do punktu B, tak? Ale mamy ograniczoną ilość amunicji.
This is Nighthawk. Come in, Alpha. Alpha, do you read?
Nighthawk, this is Hunk from Alpha Team.
Man, I thought you were all wiped out. I've been trying to...
I'm at point K twelve. Need info on my extraction.
Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh?
My extraction point.
Relax, Mister Reaper. I'm headed toward
Weźcie sobie, stwórzcie od razu więcej amunicji do shotguna, bo to będzie wasza później główna broń do przedzierania się przez te hordy zombie. I na początek używajcie sobie tutaj pistoletu.
the front gate of R P D. Pick you up there.
Jeśli szybko będziecie biec tutaj do przodu, jest spora szansa, że nic z was tutaj nie złapie. Widzicie, na styk można przebiec. Do tego kolesia strzelcie parę razy, bo on zazwyczaj was chwyci. Nawet jak tutaj będziecie próbowali szybko wbiec, to może was trafić w nogę. Szkoda zdrowia na ten moment. Tutaj nic nie będzie przez chwilę. Tutaj teraz po tej drabinie, jak wbiegniecie do góry, w tym pomieszczeniu następnym, będzie kilka psów. I co zro- musicie zrobić? Najlepiej trzymać się tutaj od razu prawej strony i od razu zbiegać po drabinie na dół. Jeden pies może próbować do was doskoczyć, ale zazwyczaj właśnie w ten sposób pudłuje. Więc zeskakujemy na dół. Tu jest dużo miejsca do manewru. Idziemy w lewo. Zmieńcie sobie na submachine gun. Zabijcie tą ziomalkę. Tego psa wymieniecie. Tego ziomala potraktujcie po nogach. No i teraz po prostu biegnijcie. No Holender, ale pech. No pech, pech, pech. Jest pech, bo zazwyczaj można tu przebiec. Ale spokojnie, jest pole na, na błędy. Tutaj szybko do tych drzwi. Nie jest źle, nie musicie się jeszcze leczyć, nie panikujcie. Hank jest trochę wytrzymalszy, tak, niż pozostałe zombie. Znaczy niż pozostałe postacie w tej grze. Teraz najlepiej w nogi celujcie, żeby po prostu przebiec. Teraz weźcie sobie granat błyskowy, bo tu jest jednak za ciasno. Dajcie się ugryźć, to się często dzieje. Czasem ten jeden zombie mimo wszystko nie zostaje potraktowany granatem, bo jakoś późno wstaje. Weźcie sobie teraz leczenie, które da wam przy okazji trochę odporności na dłuższy czas, to naprawdę fajnie działa. Weźcie sobie teraz, zmieńcie broń na shotgun.
Teraz tak, tutaj będą dwa te gówna wielkie, plugawce takie. Jeden po lewej stronie będzie próbował od razu was złapać. Trzymajcie się prawej strony i biegnijcie przed siebie. Niestety nie udało się. Pierwszy raz mi się chyba nie udało. Nic, dajcie, dajcie się tutaj obrzygać, nic się nie stanie. W takim razie teraz w lewą stronę. Masz. No, chyba największy fail, jaki tutaj miałem do tej pory. No ale spoko, jak widzicie, nic takiego się nie stało. Także spokojna głowa. Tych możecie omijać tutaj. Lecimy sobie tutaj do góry. Teraz tu uwaga, jeszcze jeden zombie. Trzymajcie się lewej i od razu w prawo w te drzwi. Windą do góry. Powoli kierujemy się do parkingu. Teraz zmieńcie sobie broń na Magnum. Magnum będzie nam teraz potrzebne, bo za chwilę... Oj, przepraszam, jeszcze nie teraz. Weźmy sobie granat. Wróćmy do shotguna. Rzućcie tym granatem tutaj, bo jest tu po prostu za dużo tych zombie. Za ciemno i za dużo ich jest. O, proszę. Znowu pierwszy raz mnie tutaj złapały. No trudno. Jeszcze nie musimy się leczyć. Jako tako biegniemy. Teraz zmieńcie na Magnum i w oddali pojawi się Licker, tak? Trzy strzały powinny wystarczyć, żeby go zdjąć. Tak jest. Oj. No proszę, cztery, bo jakoś chyba źle trafiłem. Wróćcie do shotguna. No jak widzicie, już wiele razy zostałem ugryziony, daję trochę ciała. Tego zombie też możecie olać tutaj, biegnijcie dalej. Jest, jest po prostu margines błędu dosyć spory. Hank ma wytrzymały pancerz. Teraz tak, tutaj pierwszy zombie po prawej olejcie, tego zastrzelcie. On zazwyczaj was złapie, więc lepiej nie ryzykować. I biegniemy dalej. Tutaj teraz w tym pomieszczeniu jest pies, jest kilka zombie, ale biegnijcie od razu w lewo i olejcie ich. Zombie wstają, psy mogą, raczej spudłują. Albo nawet nie zdążą skoczyć, tak jak teraz. I teraz uwaga, pełno zombie, pełno zombie w garażu. Strzelcie do tych dwóch i biegnijcie dalej. Uwaga, przygotujcie sobie nóż, zanim najlepiej tam wejdziecie do garażu. Teraz skoczy licker z sufitu, zawsze tutaj na was naskoczy, użyjcie noża. Najskuteczniejsza metoda na tą sytuację. I od razu w lewo.
Mm, tutaj po prostu trzeba mieć ten nóż, no naprawdę. Jesteśmy już na posterunku. No i teraz niespodzianka, zza rogu wybiegnie nasz kochany. Już słychać kroki. Pan X, tak. Jeden pocisk z Magnuma i macie drogę wolną. Będzie was teraz gonił przez całą drogę do końca. Zastrzelcie tego typa, biegajcie tu. Tutaj zastrzelcie tego. Tego. Tutaj wam się uda raczej wybiec. Czasami się nie udaje. Tu już jesteśmy w holu policyjnym.
What the hell, hunk? You're late for extraction.
Front door's blocked.
Przebiegnijcie, bo tutaj drzwi są zamknięte. Musicie biec tędy.
Gotta find another way out.
Tego typa zastrzelcie. No masz. To nas trochę opóźniło, trudno. Do tego też strzelcie. No znowu. Uwaga, tutaj w prawo, biegniemy w prawo na piętro i uwaga, będzie liker. Dziabnął nas. Nie ryzykujmy, uleczmy się, jak mamy tak mało zdrowia. Przywraca niewielką ilość zdrowia. Powinno wystarczyć. Manewrujcie trochę. No nic, uleczmy się jeszcze raz, żeby nie biec tak wolno. What the hell? To się nigdy nie zdarzyło. No nic, dajcie się tutaj ugryźć raz. I pierwszy raz mi wyskoczył mister X z przodu. No dziwna sytuacja, dziwna. Przerażająca wręcz, no ale jakimś cudem przeżyliśmy, ale mamy teraz mniej tutaj pola do manewru, bo uwaga, będą te zielone gnidy. Strzelcie jednego, strzelcie drugiego i przebiegajcie dalej. Tak, żeby ich tylko trochę ogłuszyć. Teraz uwaga, tutaj dajcie tym drzwiom się otworzyć, zabijcie tych dwóch ziomali. I lećcie tutaj od razu do drzwi w prawo. Będziemy na piętrze w holu znowu. Biegniemy na drugą stronę. Tutaj tego psa macie, kompletnie go olejcie, biegnijcie dalej do przodu. Nie zwracajcie na niego uwagi, nie zatrzymujcie się. No i teraz uwaga. Pełno zombie za tymi drzwiami. Przygotujcie shotgun. Teraz weźcie sobie magnum. Lećcie do góry. Wróćcie do shotguna. Zastrzelcie tego typa. Teraz weźcie sobie granaty błyskowe, przygotujcie, tak jest.
Tutaj spróbujcie jakoś wymanewrować, udało się na szczęście, na tą drabinę od razu. Użyjcie tego jednego, no złaź Hank, no ja pierdzielę.
Punk, time's up.
Going.
Granatu błyskowego, żeby mieć tutaj wolną drogę do tych drzwi. Już jesteśmy prawie przy wyjściu. I teraz będzie najtrudniejszy moment. Schodzimy tutaj na dół. Najtrudniejszy moment to jest, słuchajcie. Przygotujcie sobie najpierw granat błyskowy. Pociski shotguna mamy niewiele, ale okej. Wbiegacie. Tutaj od razu błyskowy. Nie, nie, nie zużywajcie tego granata. Mamy jeszcze tutaj leczenie akurat. O masz. Dobra, uleczmy się. I lecimy. Od razu drugi granat. Droga prawie wolna, jak widzicie, no trochę przyfarciłem. Tutaj tych ziomali czyścicie. Żeby już was nikt nie zatrzymał jeszcze. Tutaj droga wolna już, to one tam są zajęte jedzeniem. I jesteśmy u celu. Brawo. Tu jest właśnie koniec, tutaj trzeba dotrzeć do wyjścia. Sukces. No najgorsza jest właśnie ta końcówka, tak? Musicie mieć tutaj, ja polecam tutaj naprawdę trzymać sobie ze dwa granaty, plus jeden błyskowy, albo dwa
Why'd you come back?
I wanted to meet the Grim Reaper.
błyskowe, jeden zwykły. No udało się i zobaczmy z jakim czasem. jedenaście minut, no nie tak źle. I odblokowaliśmy sobie tryb tofu. Ocalały tofu. No możemy sobie to zobaczyć, ja słyszałem, że to jest bardzo trudne. Jesteśmy takim właśnie kawałkiem sera.
毎度。
Taka parodia i mamy do dyspozycji, to jest w zasadzie ta sama trasa, z tego co słyszałem, właśnie co Hanka. Podobna misja. Biegniemy od punktu A do punktu B, tak? I mamy do dyspozycji same noże. Tak, no to jest wszystko, co mamy w ekwipunku.
This is Nighthawk. Come in, Alpha.
I musimy sobie z tym poradzić.
Alpha, do you read?
No praktycznie chyba niewykonalne. Może jakieś tam maniaki z- zrobią to.
Man, I thought you were all wiped out. I've been trying to...
No jak słychać, muzyka jest konkretna. Zobaczcie ekwipunek. Mamy ziółka i trochę noży.
Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh?
No jak już tu jesteśmy, udało się to odblokować, to spróbujmy sił, tak?
Relax, Mister Reaper. I'm headed toward front gate of R P D. Pick you up there.
Może uda nam się tu przebiec bez zużywania noży. No niestety. No, no, taka komedia, prawda? Jestem ciekaw, czy po tym serze będzie jakoś widać, ile odnieśliśmy obrażeń. Czy będzie jakiś, nie wiem, bardziej pogryziony. <laughs> Jaka muzyka jest. No tutaj możemy spróbować tych samych manewrów. Udało się. No trasa jest identyczna z tego, co widzę, więc... No niestety nie poradzimy sobie w tych prawdopodobnie momentach, na przykład tutaj, tak? Gdzie ta ziomalka zawsze do nas doskoczy, będziemy musieli chyba użyć tego noża, tak jest. Nie widzę tutaj innej opcji. Podejrzewam, z tym gościem będzie to samo. No jakoś na razie biegniemy. Podejrzewam, że pierwsze pomieszczenie, gdzie będzie większa grupa zombie, to zostaniemy zczyszczeni. Może tu zdążymy jakoś przebiec. No i tu, tu myślę, nie wiem, czy się uda. No proszę. Jakimś cudem żeśmy wymanewrowali wszystkich. Ale widać faktycznie, zobaczcie na ten ser. Coraz więcej ugryzień na nim. <laughs> Co za głupota, no. No nie wiem, czy teraz się uda. Spróbujemy tego, co mówiłem, no wyskoczy ten z lewej, to od razu w prawo. No niestety. Użyjmy tego noża może.
No. Dobra, jakoś dajemy radę. Nie wiem, ile tych noży jeszcze mamy. Nie, nie widzę szans yy, na tej końcówce kompletnej. Tam na tym podwórzu już, bo no nie wiem też jak ominiemy yy, pana kapelusznika, tak? No nie wiem, nie wiem. Może go w tym trybie nie ma. I teraz to będzie zaraz chyba to ciemne pomieszczenie, gdzie jest pełno zombie. To też nie wiem, jak to zrobimy. Może weźmy sobie... Usuwa toksyny. Może sobie połączmy, co? Przywraca zdrowie. Połącz. I redukuje odnoszone obrażenia. To zobaczymy, jak to pójdzie. Ile nas tu ugryzą razy. Dobra, jeden nóż w dupę. Coś czuję, że tu stracimy tych noży więcej. Dwa chyba. Tak jest, dwa noże. No i co teraz? Mamy tego likera, tak? Może jak on się na nas rzuci, to zmarnujemy nóż jeszcze jeden. Trochę ich jest. No nic, musimy chyba użyć w takim razie. Bo trochę oberwaliśmy. O Jezu, Jezu. Biegnij, serku. No idzie, idzie jakoś. Nie wiem, połowa drogi chyba. Ale przez komisariat, no nie wiem, nie widzę tego jakoś. No proszę, udało się przebiec. Tą latarkę to chyba, nie wiem, co trzyma. Jak to ręki nawet nie ma. No to spróbujemy standardowo polecieć w lewo. Od razu. Może te psy nas nie dogonią. Dało się. No i teraz co? No, no. Lecimy. Może spróbujemy porąbanej sprawy i pojedźmy tędy. Oj, oj, oj. No nie wiem, nie wiem, czy teraz damy radę. Jakoś, jakoś, jakoś manewrujemy. Niestety musimy noża użyć. Też nie bardzo mamy jak te noże odbierać, tak? Bo trzeba by ich zabić, żeby te noże odzyskać. No tutaj wiadomo, stracimy nóż kolejny.
ああ、やめて。なんやねん。
No nie sądzę, żeby to się udało, tak? Jesteśmy co prawda już praktycznie na komisariacie. No ale co teraz? Co teraz, co teraz? Mamy pana Xa. Wiemy, że zaraz tutaj wyskoczy z narożnika. Może jakoś od razu... Ojej, oj. No udało się przebiec. Jakimś cudem. No ale teraz nie wiem, nie wiem. No to był fart kompletny. Go, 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 go. Nie wiem, jak nam się to udaje, ale się udaje.
What the hell, hunk? You're late for extraction.
ほんまきついって。
No teraz pewnie ten nas chwyci tutaj.
Heads up. The guys at the top just ordered a full cleanup on Raccoon City, so move fast.
Fart.
Or you can kiss
No ci nas na pewno tutaj raz chwycą. No jest ich tu trochę. I teraz co, mamy likera znowu, tak? Na dupie. A leczenia więcej nie mamy, także... Tutaj też pełno zombie. Jeden spadnie.
やめて。
No i mamy koniec. Nie? Jeszcze nie. Ojej, oj. Je, leć, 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 leć. No to ten nas złapał. Chcieliśmy wstać, nie udało się. Jeszcze chwila, zanim padniemy. A, no już chyba noży nie mamy, tak? No tak, koniec noży. To nie widzę tutaj już żadnych szans. Jesteśmy pogryzieni całkiem. Nie no, mamy noże, no to zaraz, zaraz. Tego użyć nie możemy. No tutaj nie przebiegniemy raczej. Znaczy przebiegniemy, używając noży. Ale co nam to da tak naprawdę? Już bardzo wolno biegniemy. No ale, ale jesteśmy całkiem daleko, to trzeba przyznać. No tutaj wiadomo, wyskoczą. No proszę, jakoś da się ich wyminąć jednak. No ale teraz jak? Tutaj znowu przypominamy, psa możemy kompletnie olać. No ale jesteśmy na jedno uderzenie, także... Albo tutaj, albo zaraz na tym likerze padniemy. No jesteśmy prawie u końca, tak? Jest to chyba wykonalne.
Można się pomęczyć, popróbować. Na pewno są osoby, co to jakoś zaliczyły, no. Może jacyś Azjaci. Oj, oj, oj. Chyba koniec. Tak jest, koniec. No całkiem daleko, prawie przy wyjściu już byliśmy, tam kawałek w górę po schodach jeszcze. Kawałek po schodach w górę, byłyby tam te dwa likery. No, no tak, tak to wygląda, widzicie, no dosyć trudne. Same noże do dyspozycji, w zasadzie jedno leczenie. Może więcej jakoś z tych roślinek, może ja się źle połączyłem, ale no nie jest tego dużo. W zasadzie jest to całkiem na farta do zrobienia, tak? No nie widzę tutaj... Można zapamiętać tą trasę, którą biegliśmy Hankiem, ale reszta to już naprawdę zależy od szczęścia. No tak wygląda ten tryb. Całkiem zabawne. No mam nadzieję, że się podobało, że jakoś tam ten poradnik w miarę się przydał, przynajmniej do pokonania tej trasy Hankiem, tak? I zamieszczę też te fabularne dodatki. Tam są bodajże trzy, plus chyba jakiś czwarty się odblokowuje później. Także tych filmików też możecie się niedługo spodziewać. Mam nadzieję, że się podobało i przydało. Do następnego razu. Cześć.